No zajebiście.
Tak.
Przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz! Uwaga! Uwaga! No zajebiste miejsce na, od, na odpoczynek, wie pani?
Wy musicie wiedzieć, że jest weekend i my też chcemy wyjść. Nie można chodzić nigdzie.
No ale przecież widać, że tutaj są ścieżki, a jeszcze są ścieżki rowerowe.
No dobrze, no ale widzicie, no dobra.
No.
Ale to nie są tylko wasze te ścieżki.
No tak, ale czemu kurczę dziecko siedzi tutaj?
Nic nie obchodzi.
No, c-
Ale nie możecie, nie możecie teraz wziąć i my już wychodzimy z tego lasu, dobra. Ale musicie wiedzieć, że...
no ale nie chodzi mi o to, że... Ale w sensie, wie pani, tam jest o wiele więcej ścieżek, jak się, jak, jak się pójdzie tam w głąb, i, a tam...
No ja rozumiem, ale oni też se chcieli zjechać po tych górkach hulajnogami.
<laughs> Ale jak na hulajnodze po tych górach? Przecież dziecko skoczy i się zajebie za przeproszeniem tutaj.
No jak to no? Pojedzie.
Ale tutaj nie, tylko tu.
Do tych mniejszych górek.
Ale...
My się już kierujemy do domu, spokojnie, chłopaki.
Ale ogólnie tak na przyszłość mi chodzi, że wie pani, chodzi mi o to, że po prostu też dzieci... m, e, cho, cho, chodzi mi też o to, że dzieci mają te kółka takie małe.
Problemy, a nie do państwa.
I jak jeżdżą po wybiciach, to one robią takie kolejny. I chodzi też o to, że my to kopiemy sami. Oczywiście zgoda jest i tak dalej od Straży Miejskiej, ale po prostu jak pani na tym jeździ z dzieckiem, no to to dziecko po prostu to psuje, nie? Wie pani, o co chodzi.
No to dobrze, no to nie będziemy już na hulajnogach.
Tak na przyszłość po prostu mówię, nie?
Dobra, okej. No to teraz żeście nam wytłumaczyli, bo my też nie
My się już kierujemy, także dajcie jeszcze chwilę.
No dobra.
znamy się, już wychodzimy.
Tak po prostu mówię, żeby nie jeździć po prostu po wybiciach, bo one się psują tak samo po bandach. Bo one są po prostu sypane z ziemi i wiadomo.
Dobra, dobra. Słyszeliście?
Czyli musicie tu przyjechać na rowerach.